Pragnę odnieść się do tego, co napisali radni klubu PiS w swoim oświadczeniu. Jestem tutaj w tym momencie zdumiony, poruszony i oburzony stwierdzeniem, że władze miasta lekceważą zdrowie mieszkańców i nie powstrzymały marszów, wręcz zachęcały do nich. Jest to wierutna bzdura, od której absolutnie ja się odcinam i nie przyjmuję tego do wiadomości i w ogóle nie polega to na prawdzie to, co zostało powiedziane. Nigdzie w moich wypowiedziach nie było sytuacji takiej, że zachęcałem mieszkańców do tego, aby wyszli na ulicę i domagali się właśnie. Czego domagali się? Domagali się swoich praw, które od szeregu lat są gwałcone przez PiS. Jestem zdziwiony tym, że radni, którzy przez 2 lata, mówię o tej kadencji, radni PiS w Radzie Miasta milczą, nie proponują żadnych swoich projektów uchwał. Żadna inicjatywa uchwałodawcza ze strony klubu radnych nie wypłynęła, tak abyśmy mogli nasze miasto bronić przed trudnymi czasami związanymi z pandemią, ale i z trudną sytuacją gospodarczą całego kraju, a szczególnie naszego regionu, bo wiemy o tym, co będzie się działo z naszą gospodarką za chwileczkę. My wszyscy, mówię tutaj o urzędnikach, o osobach, które są zaangażowane w proces transformacji, robimy tak, abyśmy mogli przejść obronną ręką. Radni PiS temu nie pomagają. Przez 2 lata, tak jak powiedziałem, żadnej inicjatywy uchwałodawczej z ich strony nie słyszałem. Natomiast wtedy, kiedy mówimy o tym, że rząd okrada samorządy z należnych im subwencji, z należnych im udziałów w podatkach PIT i CIT, w tym momencie jest milczenie. To jest coś, co odbieram no, bardzo negatywnie i jest mi bardzo wielki żal, że takich radnych w klubie PiS mam. Proszę Państwa, chciałem powiedzieć jeszcze jedno, wrócić do tematu tych demonstracji. To nie my organizowaliśmy jako miasto, to nie my odpowiadaliśmy za te zgromadzenia. Były to zgromadzenia spontaniczne, nie były zgłoszone do urzędu. W związku z tym Nie mogliśmy za nie odpowiadać, czy też im się przyglądać. W przypadku, kiedy doszłoby do naruszenia prawa, wtedy kiedy funkcjonariusze policji, którzy obstawiali, bym tak powiedział, pilnowali tych demonstracji, doszliby do wniosku, że właśnie ma to miejsce, że wymyka się spod kontroli takowy marsz, mogliby w tym momencie zgłosić się do Urzędu Miejskiego o to, aby formalnie go rozwiązać, mimo że nie był on zgłoszony. Takich informacji ze strony policji nie mieliśmy. I chciałem tu podziękować policjantom, którzy właściwie zabezpieczali wszystkie demonstracje, które miały miejsce na terenie Konina. Nie doszło do żadnych aktów wandalizmu czy też niebezpiecznych sytuacji związanych z właśnie tą demonstracją.